Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam, jak zrobić fajny, prosty survival kit, gdyż dostałem kilka pytań właśnie, jak go zrobić no tanim kosztem, aby on był naprawdę funkcjonalny, gdyż inne filmy były troszkę niejasne, skąd zdobyć taką puszkę najlepiej i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Tak więc odsyłam Was, jeśli chcecie je przeczytać, do poprzednich filmów z survival kit i puszką przetrwania. <clears throat> Tak więc dobrze, co będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować linijkę, w moim wypadku jest to kątomierz z linijką. Będziemy potrzebować cyrkiel, będziemy potrzebować ołówek oraz będziemy potrzebować nożyczki. Kartka także będzie potrzebna, gdyż na czymś musimy to rysować. Tak więc dobrze. To są elementy, które potrzebujemy tylko aby narysować i tyle. Kolejnym elementem, grupa elementów, która jest nam potrzebna, jest to opakowanie oraz zawartość tego opakowania. U mnie jest to pudełko po cukierkach, sławnych cukierkach Pulmol. Są to cukierki, które można kupić za 3 zł, całe takie opakowanie. Można je sobie zjeść, a potem je przerobić. Ja, aby nie było tutaj logo, nakleiłem sobie tak zrobione przez siebie szybko, gdyż drukarka mi nie działa, ręcznie survival kit rzepleśny. Tak, aby było szybko. Tak więc to jest takie opakowanie. Dalej znajdują się takie rzeczy jak zapałki owinięte gumką recepturką. Są to zapałki kowbojskie, dlatego nigdzie tutaj nie ma draski. Dalej znajduje się ołówek z nawiniętą nicią oraz igłą, która tutaj delikatnie wystaje. Kolejnym elementem jest zestaw do łowienia ryb, czyli żyłka nawinięta, ciężarek oraz tutaj wystaje haczyk. Jest to taśma, jest to wszystko owinięte na taśmę, która jest tak zwana back tape, który można także samemu zrobić. Bierzemy taśmę dwustronną, ucinamy ją i nawijamy po prostu w rulonik, coś takiego. Kolejnym elementem jest to laser oraz jakieś światełko. Jest to laser z latarką, bardziej chodzi o latarkę. Kolejnym elementem jest taki zatrzask plastikowy. Potem omówię. Kolejnym elementem są kartki papieru, które pokażę Wam, jak zrobić, żeby były naprawdę fajne. Jest tutaj ich 5.
Kolejnym elementem jest plaster, tak zwany X. Bardzo dobry plaster, już testowałem, mam go przyjemność przetestować i po prostu zdał swój egzamin, tak więc zrobiłem go jeszcze raz i będzie w mojej puszce. Oraz jakaś instrukcja, w moim przypadku jest to instrukcja ta sama z apteczki, tylko że skserowana, też tak już złożona, podklejona taśmą, ale będziemy wszystko to omawiać za chwilkę. Tak więc dobrze, to są te elementy. Zaczniemy może od przygotowania tych kółeczek, aby było na czym pisać w tej puszce. Tak więc kółeczka, jak widzicie, one są bardzo podobnych rozmiarów. Tak więc co potrzebujemy? Potrzebujemy dno puszki wyciągnąć sobie. Góra jest taka sama, jest płytsza, tak więc użyjemy góry. Teraz potrzebujemy wziąć cyrkiel i rozłożyć go tak, aby można było swobodnie nim kręcić w środku. I przyłożyć go do linijki, aby zmierzyć, ile to ma centymetrów. Mi wychodzi 7,5, tak więc możemy to sobie skrócić do 7. 7,5 dzielimy na 2, czyli jest to 3,5. Troszeczkę przesadziłem. Ok, jest 3,5. No i teraz przystępujemy do rysowania na kartce. Tak więc bierzemy i po prostu wbijamy cyrkiel. Troszeczkę mi tutaj zjechało. 3,5, tak, nie 2,5. Przepraszam bardzo. Tak więc zaznaczamy. No i obrysowujemy koło. Następnie rysujemy ich kilka, tak jak w moim przypadku było ich 5. Bierzemy nożyczki, no i wycinamy. Wycięte koło, ja nie będę wycinał, aby nie marnować czasu. Wycięte koło wkładamy. Tak więc 5 karteczek. Możemy tutaj także swoje dane zapisać na którejś z nich. Wrzucamy do środka. Wygląda to tak. Tak więc to tyle. Ołówkiem możemy tutaj sobie popoprawiać te linie, jeśli by nam coś krzywo wyszło. Kolejnym elementem, który układamy w tej naszej puszce, jest to plaster X. Trzeba go potem sobie dociąć tutaj delikatnie na obwód puszki.
Kolejnym elementem będzie ten zatrzask. Zatrzask jest ważne, abyście go nie zatrzasnęli go sobie teraz, czyli nie zrobili tego tak, tylko zrobili to w drugą stronę. Jeśli zatrzaśniecie go już, no to niestety trudno jest to odpiąć, trzeba tam nożem grzebać, igłą lub po prostu mieć maszynkę. Maszynki pewnie nie mamy, tak więc lepiej w tą stronę to zrobić. Chodzi to tylko o to, aby to tam włożyć, potem i tak to rozepniemy za chwilkę. Tak więc najpierw to tak ściskamy. Wkładamy to do środka i rozkładamy. Ok, tak aby to tak wyglądało. Tutaj to jest. Dobrze. Kolejnym elementem będzie włożenie ołówka. Ołówek z Ikei jest tutaj specjalnie przycięty. Mam tutaj do porównania normalny ołówek. Jest on o tyle przycięty do kom, po to, aby on tutaj wchodził. Musimy sobie doliczyć, żeby go troszkę więcej skrócić, bo igła troszeczkę powinna wystawać, żeby ją łatwiej było wyciągnąć potem. Ok, wkładamy to tak, aby w tym zatrzasku tutaj robi się taka luka i tą igłę tam idealnie wkładamy i będzie to nam się mieścić. Kolejnie wsadzamy zapałki oraz zestaw do łowienia ryb. Tak więc dobrze, jest to już prawie wszystko. Kolejnym elementem jest laser i no i wiadomo, światełko. Ja zawsze daję to na samą górę, po prostu bardzo często używam tego światełka, czy też nawet laseru. Tak to wygląda. Jest to taki moim zdaniem podstawowy zestaw. Są to elementy, które moim zdaniem powinny znajdować się w każdej puszce przetrwania. Nie umiem sobie wyobrazić puszki bez tych rzeczy. Tak więc to moim zdaniem jest na tyle. No i teraz ta krótka instrukcja udzielania pierwszej pomocy. Czasem znajduję na internecie różne poradniki survivalowe, takie króciutkie poradniczki w kilku słowach, co zrobić i tak dalej, jak oczyścić wodę i tak dalej, i tak dalej, jak zrobić jakiś roztwór, jakie rośliny i tak dalej, też w takiej formie, czyli po prostu czysty tekst, suchy tekst w takiej ilości. No i też go tutaj przyklejam. Jak to wygląda? Składam to na pół, następnie składam znowu na pół i przyklejam taśmą dwustronną. Następnie odklejam sobie taśmę.
Tak. Odklejam taśmę. Jest ona w tym wypadku taka przeźroczysto-biała i przyklejam ją to tutaj na spód. Jeszcze sobie zobaczę, jak to jest, coś to nie ma dużego znaczenia. I przyklejam to w to miejsce. Teraz otwierając po prostu, tak, mamy puszkę. Otwieram puszkę i od razu ukazuje się moim oczom jakaś kartka. Tutaj możemy właśnie zapisać swoje dane, co ja uczynię. I mamy normalną karteczkę z rzeczami bardzo ważnymi, które na pewno nam się kiedyś przydadzą. Tak więc tak to wygląda. Tą karteczkę powinniście znaleźć w opisie tego filmu. Ja ją wam zeskanuję. Więc dobrze, tak to wygląda. Prosty, szybki zestaw. Bardzo łatwo go możecie zrobić. Koszt tego zestawu są po prostu kosmicznie niskie pieniądze. Co to jest? Pudełeczko 3 zł, laser 2 zł, no ten troszkę droższy. Zapałki, złotówkę, ołówek, no to wiadomka z Ikei z Afriko, <laughs> zestaw do połowu ryb, no to może kolega ma, to też za darmo, taśmy trochę, plaster i kartki. Tak więc to tyle w tym filmie, tylko to wam chciałem przekazać. Mam nadzieję, że o to chodziło tobie, Mirek, podejrzę, że o to ci chodziło, abym zaprezentował, jak to zrobić. Troszeczkę na początku nie rozumiałem tego pytania, ale o to chyba chodziło. Tak więc prosta puszeczka do zrobienia, malutka, nawet można ją nosić w kieszeni. Ja tak czasem czynię, jeśli mam większe kieszenie, po prostu to biorę. Ważne jest, aby tutaj nie wiercić jakichś otworów na smycz i tak dalej, gdyż ta puszka już nie będzie szczelna. Póki co ona jest bardzo szczelna i no nie przepuszcza wody. Tak więc dobrze. Tutaj pewnie dziwicie się, dlaczego nie ma rozpałki. Rozpałki nie ma dlatego, że rozpałkę powinniśmy dodawać tylko wtedy, kiedy mamy krzesiwo. Jeśli mamy zapałki, tak więc w takim wypadku nie powinno być takiego problemu. Pamiętajcie, że jeśli macie zapałki kowbojskie, to żebyście je ściskali jak najsilniej, bo gdy ściśniecie je słabiej, ona może podczas biegu na przykład wypaść, osunąć się i rozpalić się w środku. Tutaj oczywiście jest znikoma ilość tlenu, tak więc no raczej nic się stanie, ale stracicie zapałki. Tak więc dobrze, ja Wam dziękuję, do zobaczenia w kolejnych filmach, cześć.
Jeśli ten film Ci się spodobał, daj łapkę w górę. Jeśli chcesz więcej, zasubskrybuj. Wpadnij także na mojego bloga, a jeśli nie możesz doczekać się kolejnego filmu, obejrzyj poprzedni.